Jak to sprzedam, to chłop mi się oświadczy. Jak ja to teraz kupię, to on przychodzi i się oświadcza.
Tak. Tak.
No jest, słuchajcie, słynny Sejm R P z klocków Lego. O, tutaj pewna scena z Sejmu. Nagrywa się, panie poskładany, proszę coś powiedzieć do moich widzów.
Coś.
Dzień dobry panowie.
Siemanko, elo.
Co dzisiaj robimy?
Ogólnie, obecnie staram się dojechać do, do Wrocławia. Nie jest lekko.
Okej.
No, w Krakowie dużo zostawiliśmy kasy w Lego Store.
Okay. <laughs> Tak, łapiemy, łapiemy stopa. No i nic, no jedziemy na, na fajnie się składa.
Tak jest.
Trzecia, trzecia godzina łapania stopa.
Tak, trzecia godzina łapania stopa. Stało nam sto kilometrów.
Ej, łapcie go! A, patrz. Chyba się zatrzymał. Sorry, sorry, sorry.
Dla nas, dla nas. A patrzcie w ogóle, jaką fajną przypinkę dostałem od majstra. Piękna, dziękuję bardzo. Lecimy.
Lecimy dalej.
Jesteśmy.
Na fajnie się składa.
Tak, fajnie się składa, czekajcie, pokażę wam.
Przebitkę na opaskę.
Proszę bardzo, jest fajnie się składa. Co chciałeś? Okej, jest, jest opaska.
Przebitkę taką.
Widać mnie? Widać.
Nagrać się?
Możesz. A jesteśmy, przyjechaliśmy po około trzech godzinach drogi z Krakowa.
Tak.
Jesz- tak, jeszcze raz dzięki wielkie majster za podwózkę, a my wchodzimy do środka i zobaczymy, kogo ciekawego tam zobaczymy.
Bardzo fajnie się gadało z Łukaszem.
Tak, słuchajcie, to wygląda w środku. Mnóstwo, mnóstwo osób. No i co? Zaczynajmy. Idziemy od przodu. Tutaj mamy sobie otwarcie. Dzień dobry, ale uśmiechnięci pięknie. Co tutaj macie ciekawego?
E, tutaj mamy tak, po pierwsze jest oczywiście merch samego konwentu.
Super.
Tak, więc tutaj
Pięknie. Bardzo dziękuję. Pozdrawiam was cieplutko, lecę dalej. Siema, siema. E, co tutaj ciekawego mamy? Mamy saszeteczki. Afol, mam tą koszulkę. Jak widzicie, ruch jest, ruch jest spory. Patrzcie, jakie tu są figurki wielkie, no fajne, fajne rzeczy. No i tutaj mam figureczki. Tu jaki separator gigantyczny, kurde. Nieźle, nieźle, nieźle. Chcesz pomachać? No, <laughs> dzięki. No, więc tutaj mamy, o, tutaj są mystery boxy. Może sobie później jednego wylosujemy. Co tutaj jeszcze? Di- macie Dinusie. Kod Q R. I lecimy, lecimy dalej. Tu mamy strefę Amuzji. O, macie ciuchcie. Siema. Tutaj mamy trochę rzeczy w klimatach w klimatach Hero Factory, Bionicle. Jak widzicie, jest tego, jest tego też mnóstwo. O, patrzcie na te figi, kurde.
Nieźle. Nieźle, nieźle. No i tutaj mamy brick ekipę. Merch, czapeczki, koszuleczki, woreczki i tym podobne. No tutaj jest generalnie strefa brickfana i jeszcze poskładany od czasu do czasu. A, no, no tu macie jego logo wielkie. Figurki, konstrukcje z jego filmów. Chciał, chciałbyś coś o tym powiedzieć?
Nie mam słów, to
Nie masz słów. A, a przepraszam, czy ty za to odpowiadasz?
Nie.
Nie?
Pierwszy raz to widzę, ale tak
Przypadkowym gościem jesteś, okej. Wow, wow. Siema.
Hejo.
Tutaj mamy kolejne konstrukcje, moce. Tu są warsztaty, z tego co mi się wydaje. A tu mamy strefy. Strefy, strefę fanów Ninjago mamy. Tu są figureczki. Figureczki należące do mistrza Claudio. Figurki nie na sprzedaż, no widzicie, więc figurek sobie nie kupicie. Tu jest nie dotykać, więc też nie możecie dotykać. Tutaj też nie można dotykać, ale ja sobie dotknę. I c- co mi zro? Teraz kup, musisz kupić. <laughs>
Nie, teraz nie musisz kupić, teraz musisz zapłacić grube pieniądze, ale klocków nie dostaniesz.
Okej, okej, no to cóż. Czyli widzicie, jak dotkniecie, to musicie odkupić, no. No i tutaj jest historia mojej twórczości, ale nie mojej, <laughs> tylko mistrza Claudio, choć teraz ma Claudio, on już zmienił nazwę z dziesięć razy. Ale, ale jest. Proszę bardzo, tutaj macie, jak to wyglądało wszystko. Mnie niestety nie ma na żadnym zdjęciu, a powinienem być, no ale cóż. No musisz to poprawić następnym razem.
No muszę, muszę.
Tu macie merch. Dzień dobry panom. Dzień dobry, dzień dobry. Co tutaj sprzedajecie?
Torby oraz mystery boxy.
Torby oraz mystery boxy, super. Patrzcie, ile tego jest. Wow. Robi wrażenie. Lecimy dalej, bo tu widzę, że nie próżnują, tu nie próżnują. Tu się dzieje coś dalej w ogóle.
Wow, są o, e, okopy.
No właśnie, właśnie tak, są jakieś okopy, patrzcie, jakie tu cuda są.
Dowolna makieta. Ciekawe, czy te figurki to są customy, czy no raczej customy, bo Lego tak nie robi.
Raczej customy, raczej...
Ale jest też opcja, że są to klocki jakiejś innej firmy niż Lego po prostu.
Znaczy myślę, że Lego, ale customy po prostu. No i tutaj mamy Normandię, lądowanie aliantów w Normandii. I też wygląda epicko, to zdecydowanie. Aż słuchajcie, wam zbliżę, żebyście zobaczyli. Patrzcie. D-Day. No i tak się ciągnie ta konstrukcja. Wow, jaki samolot gigantyczny, patrzcie. A tu się nawet, tu są jeszcze jakieś dźwięki. <laughs> Interaktywny, wow. Obok mamy, słuchajcie, stoisko Masters of Bricks. I tutaj też jest do wyboru do koloru.
Jest i klockozaur.
Zgadza się. Mystery Boxy. Płacicie siedemnaście złotych, w środku macie wartości między trzydzieści a czterdzieści. Jest to autentycznie weryfikowane z Bricklinkiem, także to nie jest jakiś scam, że kupujecie w środku dwa elementy, albo to jest niewarte. Serio, w każdym jest trzydzieści czterdzieści złotych weryfikowanego treści. Proszę bardzo, macie tutaj czerwony, pełniuteńki, taki czerwony wręcz aż rozsadza mi Mystery Boxa, więc u mnie takie oto
Polecamy, polecamy jak najbardziej. Jeszcze tutaj są breloczki, tak?
bryloki, dokładnie. Yy, w Lego zawsze mnie denerwowało, że mają mało kolorów, a ja mam dużo kolorów, wiele fantastycznych. Nie wiedzieć czemu moim ulubionym jest ten i... nie ten, i ten drugi, ale mój ulubiony to jest ten, nie wiedzieć czemu, fajne, kolorowe, tak jak ja lubię, jest kolorowo, po dziewiątaka.
Nie wiedzieć czemu, dokładnie, dokładnie. Super, super. Bardzo dziękujemy.
Dzięki wielkie.
<laughs> Super. Mamy kreciki, mamy Martynę.
Ja nie jestem z Krecika.
Ehm, na wypożyczeniu. Na wypożyczeniu, tak. Co my tu mamy? Same retro zestawy. Same retro zestawy. Patrzcie, ile się tu dzieje. No naprawdę ruch jest ogromny. Ruch, ruch jest ogromny. I dobra, tu już mniej więcej byliśmy. Tutaj macie zbudujmy to. No jest, słuchajcie, słynny Sejm R P z klocków Lego zbudowany przez Michała Wawrentowicza. Tak, tak, słuchajcie, się to prezentuje. Tutaj macie nawet figurki ważnych osób sprawujących ważne urzędy. Wow. Super, super sprawa. O, tutaj pewna słynna scena z Sejmu. Robi, robi naprawdę to wszystko wrażenie. No i tam macie dalej, dalej pozostałe inne konstrukcje. Ło, ale ten fantastycznie wygląda, ten B W P jeden. To, to trzeba tu zdecydowanie przyznać. Tutaj mamy dywaniki. Siemka. Jest i on. I jego legendarne podstaweczki, jak zwykle Obi-Wan. Kiedyś się to zmieni?
Ym, planuję inne cosplaye, jakieś takie mroczne, ale zobaczymy, co wyjdzie w czasie.
No. Okej. To idę światu pokazać twoje wyroby. No i tutaj macie właśnie podstawki, odstawiam klocki. Jest znowu on.
Wiesz, największa atrakcja tego eventu.
Największa, tak, tak. Niedoceniona, najbardziej niedoceniona atrakcja tego eventu, zdecydowanie.
Nie, przepraszam, doceniona. Y...
Doceniona media, media. Cena przypinki, jeden follow na Instagramie, ale to ja go followuję. To może wezmę zaraz. Twoja stara jest droidem, a są różne, czy tylko twoja stara jest droidem?
Nie wiem, czy tylko moja.
A, dobra. <laughs> Są różne, dobra. Dalej mamy fotografię, piękne, wszystko elegancko. Cześć. Ło, ale ładne. Ja powiesiłbym sobie takie coś w domu, słuchajcie.
Super sprawa. Nagrywa się, panie poskładany, proszę coś powiedzieć do moich widzów.
Coś.
<laughs> Co? O to chodziło. Kurde, aż mi bluza spadła.
No.
To, to tyle, tak? Czy coś jeszcze?
No tak, tak.
Coś, dobra.
Tyle.
Dziękuję ci bardzo.
Dzięki. Najlepszy vlog.
Drożej.
Dzień dobry, panie Wojtku.
Dzień dobry.
Co tutaj masz? Pokaż swoje towary.
Mam dla was piękne boksy. Tutaj jest otwarty jeden. W środku mamy jedną z czterech figurek pokazaną tutaj. Jedna z konstrukcji zrobionych przez Stacha. Tutaj są pokazane. Naklejka, nasza taka wizytówka, taka zakładka. No i dwie, dwie przypinki i instrukcja.
Okej, jesteś dumny z, z waszej strefy?
Bardzo jestem dumny z naszej strefy. Możesz obejść, pokazać całą strefę. Mamy super ekipę.
Dobrze, tutaj cennik, tak?
Tak, cennik. Mamy dużo przypinek. Yy, no i dużo plakatów, nie? I naklejki.
Czy, mo- czy niezbędnik ninja mogę uzyskać za darmo?
Yy, w żadnym wypadku.
Bo, bo kosztuje sześćdziesiąt złotych. W żadnym wypadku.
W żadnym wypadku. Gotówka.
Czyli muszę go nabyć drogą kupna.
Tak. Za gotówkę albo przelewem yy, blikiem.
Dobrze. Dobrze, okej. Macie tutaj też plakaty.
Tak, bardzo fajne plakaty w różnych rozmiarach i naklejki.
A mogę plakat z tobą?
Nie.
Nie. Chciałbyś z nim plakat?
Pytasz, no wiesz.
Pytasz, a wiesz, no. Dobrze, dziękujemy bardzo. I pozdrawiamy cię cieplutko.
Dziękuję. Pozdrawiamy.
Chcesz kogoś pozdrowić?
Yy, nie.
Na YouTube'a wylądujemy czy na TikToka?
Tak, a na YouTube'a. Patrzcie, ta, takie są właśnie plusy bycia sławnym, robią ci tosty.
A idź w ogóle.
Niestety tutaj akurat nie nagrało się audio, ale w skrócie Klockowi Normalsi zaprosili mnie jako jurora, który będzie oceniał pracę uczestników. Tematyka to było zbudować zakazany i magiczny las. No i miałem wybrać po prostu prace, które najbardziej mi się podobają. Fajnie było zostać chociaż na chwilę takim klockowym jurorem. Patrzcie, tutaj jest ważny przekaz. Jak to sprzedam, to chłop mi się oświadczy. Jak idzie?
Średnio.
Okej. A, a jaka cena?
Ale jeszcze mam nadzieję.
Ale to jest prawdziwy deal?
E, tak, to jest prawdziwy deal. E, generalnie cena pięćset złotych, teraz mamy jeszcze dwadzieścia procent zniżki.
To jest...
Czyli dobra, jak ja to teraz kupię, to on przychodzi i się oświadcza.
Tak. Tak.
Ale tu teraz.
Tak. Może nie mieć pierścionka, ale tu i teraz.
E, za cztery stówy, tak?
No, dwadzieścia, zaraz ci policzę dokładnie ile.
Takie show za cztery stówy?
No, content.
Taki content za cztery stówy?
Za cztery stówy.
Jak chcesz pomóc szczęściu,
Tak.
to dorzuć trzy stówy, my dorzucimy stówę i ja ci jeszcze oddam to.
To nie brzmi dobrze. Znaczy to brzmi dobrze, ale to brzmi trochę jak oszustwo, nie?
No to... Słuchajcie, no...
Fajnie się składa, dobiega końca za jakąś...
Powoli końca.
za jakieś półtorej godzinki, a my za pół musimy się zbierać.
Dokładnie, bo pociąg mamy do, do Krakowa powrotny. Fajnie było.
Fajnie się składa, fajna impreza.
Fajna impreza. E...
Może na następną też przyjedziemy, zobaczymy, jeśli będzie w ogóle.
Jeżeli będzie kolejna edycja, to pewnie chętnie się zjawimy.
Mhm.
Generalnie odczucia pozytywne, fajne wystawy, można fajne konstrukcje poglądać, przede wszystkim z fajnymi ludźmi pogadać. Eee, też sporo sklepików, także dzieje się naprawdę fajnie.
Tak.
Fajnie, fajnie, po prostu, no bo fajnie się składa, tak, no.
Fajnie, no bo fajnie się składa, tak. E, dzięki za to, że mi dzisiaj towarzyszyłeś. E, ja tobie też towarzyszyłem, ale to już chyba tam sobie powiesz na filmie.
Tak jest. Tak, bo zaraz nagrywamy to samo, tylko do mnie.
Tak, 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 tak. My jeszcze tu pochodzimy z pół godziny i powoli się zbieramy i na pociąg.
Na pociąg.
No i czeka nas ponad trzy godziny drogi powrotnej. Pamiętajcie o zostawieniu łapki w górę pod tym materiałem oraz o zasubskrybowaniu zarówno kanału Piątusia.
Jak i Kamila.
Dziękuję bardzo. Trzymajcie się, do zobaczenia w kolejnych odcinkach.
Na razie.
Trzymajcie się. Cześć!